Mokre Łapska TV. Zanim zabiorę się za całą demolkę tego akwarium, muszę zlać jak najwięcej, zanim zacznę robić tutaj syf, muszę zlać jak najwięcej wody, jak najczystszej, przefiltrowanej, żeby z powrotem po restarcie wlać ją do akwarium. Wobec czego, co zamierzam zrobić, proszę bardzo. Nie wiem, czy to będzie widać. Chyba nie będzie. No coś tam widać. Jest grzała, jest zamontowany filtr. I co zamierzam zrobić? Proszę bardzo, wylot filtra. Włączę filtr i przepompuję wodę filtrem do zbiornika, w którym znajdą się ryby, za co właśnie zamierzam się zabrać. Filtr włączony. Otwórzmy zawór. I proszę bardzo. Leje się jak ta lala. I przy okazji jeszcze chlapie na boki. W tym momencie, czego filtr nie zdąży dociągnąć. Widać to w ogóle? Coś tam widać. Czego filtr nie zdąży dociągnąć, dociągnę wężem. I tak właśnie zaczynam cały restart. Jako że nie mam wody przygotowanej, bo wiadomo, że pojemniki są mi potrzebne. Chwileczkę. Dechlor. Niespecjalnie je lubię, ale woda kranowa, która wyląduje w akwarium jako, no prawdopodobnie gdzieś zachowam tyle wody, więc cała reszta będzie kranowy. No niespecjalnie lubię dechlory, ale w tym przypadku warto się w to zaopatrzyć. Więc kolejność jest taka: ściągam wodę, wyciągam ile się da z tego akwarium. No roślin, tak żeby widzieć ryby, łowię ryby, wyciągam resztę roślin, wyciągam żwir, czyszczę akwarium, nara.